Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam, panie marszałku.
Dobry, dzień dobry.
Pan marszałek się zagadał z Marcinem Wyrwałem, który z Ukrainy przyjechał.
Dzień dobry.
Dzień dobry i będzie później moim kolejnym gościem.
A ja już wszystko wiem, także dzień dobry panu.
No dobra. A czy pan wie, że był w Smoleńsku zamach?
Nie, nic nie wiem.
No Jarosław Kaczyński tak powiedział. To zanim porozmawiamy, to posłuchajmy fragmentu wczorajszego wystąpienia przed Pałacem Prezydenckim.
Dzisiaj wiemy, co się stało. Mamy tą odpowiedź. Mamy tą odpowiedź. Po raz pierwszy pełną, konsekwentną, odpowiadającą na wszystkie pytania, a także zweryfikowaną przez wiele różnych, także będących poza Polską ośrodków. I to jest ta zmiana, ta wielka zmiana, o której chciałem właśnie dzisiaj, w 12. rocznicę katastrofy, w 12. rocznicę zbrodni, zamachu Państwu powiedzieć.
12. rocznica zbrodni zamachu, mówi Jarosław Kaczyński. Szczerze mówiąc, panie marszałku, myślałam, że ta narracja już przestała obowiązywać w Prawie i Sprawiedliwości w poprzednich rocznicach. Jest wielki powrót.
Jest wielki powrót, bo jest wielka ku temu okazja, mianowicie to, co Putin robi, to daje taką możliwość Prawu i Sprawiedliwości, żeby obciążyć i znaleźć mordercę za te czasy, które miały być, które były 12 lat temu. Ale wie pani, bo trzeba jakąś refleksję mieć w tej sprawie. Jeżeli jest tak, że państwo polskie, a przypomnę, że pan Kaczyński jest wicepremierem do spraw bezpieczeństwa w tym państwie, w naszym państwie, ma dowody na to, że zabito naszego prezydenta, no to rozumiem, że będą jakieś konsekwencje, czyli rozumiem, że informujemy ONZ w tej sprawie, stawiamy na baczność wojska, rozumiem, że wyrzucamy ambasadora Rosji, rozumiem, że wypowiadamy wojnę, no bo zaraz zabito naszego prezydenta. No, wszystkie słowa powinny być w polityce bardzo ważone. Trzeba mieć odpowiedzialność za swoje słowa. No, powiedzenie, jeżeli są na to dowody, no to muszą być tego konsekwencje. Chyba że to są takie dowody, jak było zapewnienie w trakcie kampanii wyborczej, że PiS-u, że w momencie, kiedy dojdą do władzy, niech mi pani łaskawie przypomni, w przeciągu 3 miesięcy mieli ten wrak samolotu ściągnąć, bo przecież to prosta robota.
Tak.
Przecież pan Kaczyński tak mówił, tylko nieudacznicy, tylko ludzie złej natury, złej woli, tylko ludzie, którzy przyczynili się do tej zbrodni, nie są w stanie ściągnąć tego wraku. W związku z tym Proszę pani, no co można na ten temat powiedzieć? No, żądać konsekwencji. Zobaczymy, co o 11 powie pan Macierewicz. Ja nie powinienem używać takich słów jako wicemarszałek Sejmu, ale wie pani, obserwując to, co robi pan Macierewicz dla polskiej racji stanu, to uważam, że polską rację stanu trzeba jak najdalej od Macierewicza trzymać, tak? To znaczy polska racja stanu nie może się równać pokazywaniu nazwisk wszystkich naszych służb, nie może się równać parówkom dzielonym albo mnożonym przez puszki od piwa, nie może się równać również wyrzucaniu 30 milionów złotych na działania jakiejś komisji, których efektów tak naprawdę nie znamy.
Mhm.
Smutne to wszystko.
Albo, no tak, smutne, tylko zastanawiam się, znaczy, czemu to służy i dlaczego, znaczy rozumiem z jednej strony, że tak jak pan zauważył, że poniekąd chce Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński to, co się dzieje w Ukrainie, wykorzystać i idąc tropem takiej narracji trochę właśnie może wojennej, może, że Rosja jest takim agresorem i w jakikolwiek sposób to wykorzystać, ale no to nie jest dobry pomysł.
Czemu to służy? Proszę pani, no ale namawiam całą klasę dziennikarską i polityczną do konsekwencji. Pan Kaczyński zażądał wiele lat temu reparacji wojennych, tak?
Mhm.
Powiedział, że w przeciągu chwili Niemcy będą płacili nam odszkodowania i Rosjanie. No ja się pytam, gdzie to jest? Pytam się, jaka jest waga słów tej partii rządzącej, jaka jest waga słów wicepremiera, jaka jest waga słów premiera, jaka jest waga słów prezydenta. Przecież powiedzieliście, że to zrobicie. To znaczy, gdzie są te postępowania, gdzie są te pieniądze, które Polsce się należą, tak? Mówiliście, że to jest, będziecie konsekwentni w tym, że po prostu to doprowadzicie. Gdzie są winni wszystkich tych rzeczy, tych zaniedbań, w których więzieniach siedzą? Ja bym chciał znać adresy tych więzień, ja bym chciał znać nazwiska, ja bym chciał <laughs> wiedzieć coś, co jest poza propagandą. A robienie propagandy na grobach ludzi to jest najgorsze, co można po prostu robić. I tak uważam.
No a propos propagandy, to przed chwilą Antoni Macierewicz w Polskim Radiu powiedział, że na twardo, że były dwa wybuchy. I to jest właśnie ta narracja.
Proszę pani, ale wie pani, ale ja już, znaczy myślę, że już jesteśmy za bardzo doświadczeni na takie słowa. No, rozumiem, że przedstawi dowody, rozumiem, że przedstawi materiały w tej sprawie. Rozumiem, że prokuratura jutro natychmiast po przejęciu tych materiałów postawi zarzuty, bo proszę zauważyć, że nie ma do tej pory stanowiska prokuratury w tej sprawie.
Mhm.
Znaczy, co państwo nie jesteście w stanie Zapytać się prokuratury, pytam się rządu, prokuratora generalnego, pana Ziobry, jakie jest jego stanowisko. No przecież jak wszystko mamy, to prokuratura jutro powinna postawić zarzuty w tej sprawie. W związku z tym, wie pani, no to jest takie klejenie po prostu emocji.
Mhm.
Oni są w tym specjalistami, wpuszczają jedną grupę na drugą, kłócą ludzi, zarządzają poprzez konflikt i tych konfliktów szukają wszędzie, gdzie tylko mogą znaleźć te konflikty. Starają się ten naród skłócić. A to mamy wrogów ze względu na kolor skóry, a to mamy wrogów ze względu na sposób kochania się, a to mamy wrogów ze względu na tragedię smoleńską, a to mamy wrogów.
Ale nawet syreny potrafią skłócić, co mieliśmy do czynienia chyba od piątku i ta narracja cała, żeby tych syren nagle przy okazji 12. rocznicy jednak nie włączać, biorąc pod uwagę, ilu Ukraińców u nas jest.
Proszę pani, a to ja wczoraj uczestniczyłem w jakimś programie i byłem oczywiście na grobach i swoich przyjaciół, i tych ludzi, których też nie znałem, a którzy zginęli. To jest jakby mój obowiązek, wynikający z serca, żeby też była jasność, bo zawsze tam byłem. No, w sprawie tych syren. Przez 12 lat syreny nie były. Nagle po prostu okazało się, że dobrze by było, żeby wyły. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby wyły syreny, żeby była jasna, żeby były włączane syreny, ale czy nie można uwzględnić zdania w tej sprawie rodzin tych, którzy umarli, którzy zginęli w tej katastrofie? Czy nie można uwzględnić w tej sprawie zdania samorządowców? Czy nie można mieć jakiejś empatii wobec setek tysięcy ludzi, których żeśmy przyjęli? Czy nie można wymyśleć, że w momencie, kiedy te syreny są uruchomione, to jakieś ukraińskie dzieci płaczą, bo im się kojarzą te rzeczy ze złymi, po prostu bardzo złymi czasami i momentami? Czy nie można przewidzieć czegoś takiego, że nawet jak się wyśle SMS-a do Ukraińca, to dziecku, które ma 2 albo 3 lata, trudno jest wytłumaczyć, że tu są syreny, a tu ich nie ma i że one zupełnie co innego znaczą? Czy nie można wyczuć potencjalnych łez kobiet, których mężowie walczą bądź zginęli w tej chwili w Ukrainie? Czy nie można wreszcie popatrzeć na twarze ludzi, których rodziny zginęły w 12 lat temu? Czy ciągle tych ludzi trzeba, nie wiem, zmuszać do tego, do przypominania najgorszych momentów w ich życiu? Przecież ci ludzie pamiętają o tym codziennie, tak? To jeszcze ich dośrubujmy, jeszcze im syrenę puśćmy, jeszcze po prostu powiedzmy, pamiętajmy, jeszcze poszukajmy kogoś. Macie dowody, połóżcie dowody na stole. Niech prokuratura się uruchomi, wyrzućcie ambasadora Rosji, poinformujcie o tym ONZ, Idźcie do Niemiec po reparacje, zróbcie to po prostu, przestańcie być tak fałszywi, tak zakłamani, tak obłudni, tak ohydni w tym wszystkim. Ohydni.
Andrzej Duda wczoraj jeszcze w kontekście zbrodni katyńskiej mówił, że ludobójstwo się nie przedawnia, no i będzie chciał, żeby międzynarodowe trybunały tym właśnie ludobójstwem w Katyniu się zajęły i odpowiednie wnioski lada moment mają być przygotowane.
Ale rozumiem, że rozmawiamy o ludobójstwie w Katyniu, a nie o wypadku smoleńskim, bo już żeby mi się nie...
Tak.
Ale proszę pani, niech złoży wniosek, tak? To akurat uważam, znaczy z tym Dudą mam taki, z tym panem prezydentem Dudą mam taki problem. To jest taka w ocenie jego działań, tak? Począwszy, bo przyjeżdżamy, zaraz będziemy przyjeżdżali przy Pałacu Prezydenckim, począwszy od Lex TVN, w którym się zachował godnie, począwszy od tego Lex Czarnek, tak nawiasem za to go nie chwalę, dlatego że po prostu to było tak fatalne prawo, że chwalenie się, że coś takiego zrobił, on powinien w ogóle do tego nie dopuścić, no ale mniejsza o to. I to jest, kładę na szale po stronie dobrej, skończywszy na po prostu jego 7 latach, czy tam rządzenia, w których poprzez te lata rządzenia doprowadził do tych stanów tak naprawdę. To znaczy on teraz ratuje twarz, pomagając łamać prawo całej klasie politycznej, z której się wywodzi. Pomysł jego związany z Katyniem. Niech składa. To nie oceniam tego źle.
Mhm.
Naprawdę nie oceniam tego źle. Tym bardziej, że przecież <clears throat> Rosjanie w tej sprawie po prostu i za tę sprawę powinni <clears throat> ponieść konsekwencje. Absolutnie tak. To tego akurat nie potępiam.
A ma pan takie poczucie, że Andrzej Duda w ostatnim czasie no, uświadomił sobie, że kadencja się skończy i zaczął grać na siebie i te zachowania, gołąbek odlatuje. I te zachowania właśnie i takie, a nie inne reakcje na ustawę, podpisywanie czy też wetowanie, to no to jest jakiś kolejny etap gry politycznej już pracy na siebie.
Proszę pani, jeżeli przyzwoitość się obudziła w panu Dudzie w związku z tym, że zaczął grać na siebie, to to nie jest dobrze. Ale to, że się w nim w ogóle obudziła, to jest plus. Jak to się zakończy? Zobaczymy. Jak będą o nim pisali za wiele lat w encyklopedii, też zobaczymy. No, też się znalazł w tej chwili w czasach bardzo trudnych.
I mówię o całej sytuacji w Ukrainie. I muszę powiedzieć, że w tej sprawie, jeżeli chodzi o Ukrainę, robi wiele dobrego. Uważam, że robi wiele dobrego. No staram się być... Trudno jest wobec PiSu i wobec ludzi, którzy reprezentują PiS, być obiektywny. My możemy się starać być obiektywni. No, wydaje mi się, że pan prezydent w tej sprawie akurat wykonuje dużo dobrych rzeczy. Ja już nie będę mówił, czy za późno, czy za wcześnie, czy można to lepiej. No generalnie stara się i tutaj też trzeba powiedzieć, że to sumienie państw zachodnich trzeba kruszyć, bo widzę to po też swojej frakcji. Dzisiaj mam spotkanie prezydium Partii Europejskich Socjalistów. No to są dwie struktury liczące się tak naprawdę w Unii Europejskiej, jeżeli o struktury partyjne. Jedna to jest Partia Ludowa, do której należy Platforma Obywatelska w Polsce i PSL. Druga to jest Partia Europejskich Socjalistów, do której należy partia, w której jestem. No i one w Parlamencie Europejskim, jak wiemy, zawsze mają większość, od wielu, wielu lat mają większość. Zwołaliśmy dzisiaj to prezydium w Warszawie. Jutro jedziemy pokazać, co się dzieje na granicy, bo chcemy dotrzeć również takim słowem, że tak powiem, partyjnym w małych gronach do kierownictw takich partii jak SPD, przypomnę, to kanclerz, do kierownictw takich partii jak partia hiszpańska bądź portugalska, tam mamy premierów, i powiedzieć im, słuchajcie, no jesteśmy tu i teraz w takiej sytuacji. W Polsce jest 2 miliony Ukraińców i my chcemy bardzo realnej pomocy dla tych Ukraińców i dla Polski finansowej, bo wie pani, rozmawiamy na razie o pieniądzach. Te pieniądze się pojawiają coraz większe, ale ja uważam, że one powinny się <laughs> pojawić takie, żeby pomóc państwu polskiemu, bez względu na to, czy rządzi tym państwem polskim ludzie, o których rozmawialiśmy niemiło przed chwilą, czy byśmy rozmawiali o innych ludziach. To jest państwo polskie, tak? Za chwilę, moim zdaniem, państwo polskie powinno przejąć całkowitą odpowiedzialność za uchodźców. Serce ludzkie oczywiście jest olbrzymie i mieszkańców, i mieszkanek wielkie, ale w pewnej chwili to serce też będzie wymagało wsparcia. Zawsze wymaga wsparcia, jak szybciej pracuje. Uważam, że powinniśmy na Ukraińca dostać 500 euro miesięcznie, bo to są, proszę państwa, koszty pracy, to są koszty edukacji, to są koszty szpitala, a przecież muszą się leczyć i to jest normalna sprawa. To są koszty świadczeń socjalnych, to są koszty mieszkania, tak? 500 euro, proszę państwa, miesięcznie przy milionie ludzi to jest 500 euro razy 12 miesięcy razy milion, to jest 6 miliardów euro.
To jest olbrzymia kwota. Jeżeli w tej chwili w Polsce zostało 2 miliony ludzi, jeżeli to jest prawda, bo dane mam takie, jakie mam, tak, jak wszystkie dostępne, nie mam prawa w nie nie wierzyć. W tym milion dzieci, no to są olbrzymie pieniądze i tu się żadnym miliardem jednym albo dwoma sprawy nie załatwi. Powtarzam, to nie powinny być pieniądze dla Ukraińców, tylko na Ukraińców. Turcja dostała środki finansowe wtedy, kiedy pomagała i jakoś było to organizowane, jeżeli chodzi o uchodźców z innych krajów. My powinniśmy to... I to jest obowiązek rządu i obowiązek również partii, bo od tego rozpocząłem.
O, przepraszam. <laughs> Dziękuję.
Obowiązek partii również opozycyjnych, takich jaką jest Lewica, żeby wszystkie te struktury Europy Zachodniej, żeby nimi wstrząsać, a głównie SPD, bo powiem szczerze, jestem bardzo niezadowolony z polityki SPD. Tam się to zmienia.
Mhm.
Po pani Merkel Scholz zaczyna zmieniać i odchodzić od tych standardów bliskiej współpracy z Rosją i słusznie, ale moim zdaniem idzie to bardzo powoli.
Za wolno.
Bardzo powoli. Bardzo, o wiele za wolno i myślę, że wie pani, no ja jestem znany z ostrych słów i jestem w stanie je wypowiedzieć, szczególnie w ważnej sprawie i dzisiaj na pewno ta rozmowa nie będzie miła.
Mhm. Mhm.
I będę żądał interwencji. Co to da? Nie wiem, ale wiem, że mam obowiązek żądać.
To wracając do Jarosława Kaczyńskiego, czy jego słowa odnośnie krytykujące Viktora Orbana i sugerujące, że powinien pójść do okulisty, skoro nie dostrzega tego, co się dzieje w Ukrainie, w kontekście tutaj akurat Buczy, są z perspektywy dotychczasowej współpracy Prawa i Sprawiedliwości z Orbanem ostrymi słowami, mocnym komentarzem?
Proszę pani, ale jeżeli <clears throat> pan Kaczyński mówi do Orbana, że powinien iść do okulisty, to moim zdaniem pan Kaczyński powinien sobie dokonać operacji polegającej na wymianie gałek ocznych, dlatego że przypomnę państwu o tym, że jeszcze rok temu marzył o tym, żeby Orban był, żeby Budapeszt był w Warszawie. Przecież to nie moje marzenia, tak? <laughs> Wie pani, można nie być pamiętliwy, ale na Boga trzeba to pamiętać, bo w tej chwili obserwujemy rząd, który po prostu jest rządem aniołów, tak? Co wy żeście opowiadali w sprawie tego Orbana? Co wy żeście opowiadali w sprawie Budapesztu w Warszawie? No nie pamiętacie tego, że Orban zawsze współpracował z Putinem? Nie pamiętacie? Marzyliście o takich rządach, żeby nie było mediów Prywatnych, żeby nie było mediów niezależnych, żeby było to, co się dzieje w Budapeszcie, to znaczy mówienie tylko i dawanie głosu tylko i wyłącznie stronie rządzącej, tak? Żeby była możliwość wzięcia narodu za pysk, żeby była możliwość mówienia temu narodowi, co ma robić o godzinie 7 rano, co o 13, co o 18, żeby była możliwość mówienia temu narodowi, co jest dobre, co jest złe, jak się mają kochać, w co mają wierzyć. Przecież to są marzenia Kaczyńskiego tak naprawdę, tak? I on w tej chwili mówi, że Orban powinien iść do okulisty, tak? No po prostu bracie, niech cię zabiera ze sobą i po prostu idźcie do szpitala w sprawie wzroku, obydwaj, tak? A jeszcze bym rekomendował innego lekarza panu Kaczyńskiemu i całej tej klasie politycznej pisowskiej, to znaczy kogoś, kto jest odpowiedzialny za pamięć. Za pamięć po prostu, tak? Co żeście robili z Unią Europejską? Wie pani, bo to jest tak, teraz ludzie przyzwoici mówią, no nieprzyzwoicie jest atakować PiSu, bo tam Ukraińcy, wojna, wszystko w porządku. Dobra, co jest przyzwoite, co jest nieprzyzwoite, niech każdy ma w rozumie i w sercu. Ale ja przypomnę, co mówiono na temat Unii Europejskiej. Przecież ta Unia Europejska była po prostu naszym największym wrogiem. Co mówiono na temat Bidena, któremu złożono gratulacje ile? Miesiąc, dwa, trzy miesiące po, a w tej chwili po prostu całujemy po rękach i w ogóle zawsze myśleliśmy, że to jest cudowne. Co mówiliśmy o NATO? Co mówiliście po prostu, jak żeście wygrywali albo przegrywali głosowania w Unii Europejskiej? Te 27 do 1 to kto to wymyśliła? Platforma, PSL, Hołownia czy Lewica? Wie pani, no przecież to ci ludzie się nie zmienili w przeciągu tygodnia, w przeciągu dwóch czy w przeciągu trzech. Notabene wczorajsze wystąpienie pana Kaczyńskiego i pana Dudy wskazuje, że się w ogóle nie zmienili, tak? Po prostu leczyli snem naród, tak? Ale w momencie, kiedy przychodzi okazja do tego, żeby obudzić te straszne wspomnienia, żeby obudzić wszystkie złe rzeczy, żeby grać emocjami, to wychodzi szydło z worka, tak?
Żeby grać emocjami oczywiście.
Wychodzi szydło z worka w wersji najbardziej okrutnej i prymitywnej i na to się nabrać nie należy.
Czy myśli pan, że Prawo i Sprawiedliwość zadowolone jest z wczorajszej pierwszej tury wyborów w takim razie we Francji? Marine Le Pen i Emmanuel Macron w drugiej turze 24.
Proszę pani, no ale to nie pierwszy raz się Marine Le Pen i Macronowi zdarza być w drugiej turze. W związku z tym
No tak.
To też tak nawiasem obłuda, tak? Wczoraj byłem u Rymanowskiego w programie i był ten rzecznik partii chyba, czy rządu, już nie wiem, kto tam kim jest, <clears throat> który mówił o tym, było proste pytanie, na kogo by pan zagłosował? Na Le Pen czy na Macrona, tak? Dobra, Macron nie jest cudowny, Le Pen generalnie ma swoje wady i zalety, pewnie każdy z nich, no ale na Boga, Le Pen to jest rozwiązanie Unii Europejskiej, to jest wyprowadzenie Francji z Unii Europejskiej, czyli destabilizacja finansowana przez Putina, wyprowadzenie Francji ze struktur NATO, tak?
Finansowana przez Putina.
To jest przyjaciółka ewidentnie Putina wożona przez Morawieckiego po Warszawie na sygnale i z wszelkimi honorami. No, tu nie ma wyboru lepszego albo gorszego. No tu wiadomo, jaki jest wybór, tak? Ten Macron czy robi mądrzej, czy robi głupiej, ale jest generalnie w rodzinie. A w rodzinie jak w rodzinie zawsze można coś powiedzieć złego, gorszego, ale zawsze rodzina się spotka i mu wytłumaczy, tak? A Le Pen jest poza rodziną, a Le Pen jest w innej rodzinie.
Jest w innej rodzinie.
Jest w innej rodzinie po prostu, tak?
No ale tak, to o czym mówi Macron, to nie podoba się naszemu rządowi. Przecież ambasador na dywanik został wezwany w związku z wywiadem, jakiego Emmanuel Macron w odpowiedzi na słowa Mateusza Morawieckiego udzielił.
No tak, ale też bym proponował taką sytuację, znaczy moim zdaniem pan Morawiecki w momencie, kiedy zaczyna krytykę Macrona, nawet jeżeli on na krytykę zasługuje, to powinien wiedzieć, w którym momencie jesteśmy, tak? Myślę, że Macron wygra te wybory, ale no nie popiera się ludzi, którzy, mówię teraz o Le Pen, którzy są przyjaciółmi Putina, a to był taki właściwie ruch. Natomiast jeżeli chodzi o Macrona, o Francję, o Niemcy, chyba nie, ja inną sprawą jest i to jest inna dróżka, którą chciałbym przez chwilę w trakcie tego wywiadu pójść, to mogliby robić więcej, to znaczy mogliby być o wiele bardziej zdecydowani w sprawie sankcji, mogliby bardziej pomagać Polsce.
Mhm.
Tego trzeba po prostu żądać. Od Unii Europejskiej w tej chwili mamy prawo i mamy obowiązek żądać, tak? Żądać uruchomienia po prostu środków w sprawie naszej walki o to, żeby ludzie z Ukrainy normalnie funkcjonowali. Tak nawiasem wszędzie, w każdym wywiadzie to podkreślam, więc i u pani pozwoli, to powiem. Proszę zobaczyć, jaka jest desperacja narodu ukraińskiego, jeżeli ten naród jest w stanie dać innemu narodowi pod opiekę milion swoich dzieci, swojego pokolenia. To są rzeczy niespotykane.
Mhm.
To jest niespotykana odpowiedzialność, którą Polska na siebie wzięła.
I musi się z tej odpowiedzialności wywiązać, tak? I to jest naprawdę, to trzeba uświadamiać wszędzie od początku do końca. To jest po prostu nasz obowiązek. A obowiązkiem psim Europy jest nam w tym pomóc.
To jeszcze wracając trochę do początku naszej rozmowy, bo mówił pan oczywiście w kontekście potencjalnych zarzutów w związku z katastrofą smoleńską, że wtedy takie, a nie inne działania powinny być podjęte, w tym na przykład usunięcie ambasadora Rosji. A czy w związku z tym, co dzieje się w Ukrainie, no i jakie działania Rosja w odpowiedzi na działania Polski, czyli usuwa polskich dyplomatów z Moskwy, powinniśmy powiedzieć, że to powinno być takie stanowcze działanie, że wszyscy dyplomaci rosyjscy dziękujemy.
Proszę pani, no trudno jest wymagać od Europy Zachodniej bardzo jasnych i konkretnych stanowisk, będąc nie do końca wymagający w tej sprawie w Polsce. To znaczy zarówno jeżeli chodzi o tiry, które przez Polskę przejeżdżają i jadą na Białoruś czy do Rosji.
No już teraz ma być blokada, znaczy jest.
No dobrze, dobra, ma być, była, można było to zrobić szybciej w stosunku do wszystkich. No wszystko to, co powiem szczerze, na koniec tylko pochwalę opozycję, my żeśmy tego żądali kawał czasu, tak? Słyszeliśmy wtedy, jeżeli chodzi o te tiry, słyszeliśmy od rządu, tak nie może być, bo jest wolny handel, tak? A gdzie jest napisane, <laughs> że można w XXI wieku po prostu wejść do innego państwa i zająć jego terytorium?
I zabijać ludzi, dokładnie.
Sytuacja jest ekstraordynaryjna i trzeba po prostu tak się zachowywać i powiem pani szczerze, nie przejmować się idiotami politycznymi. Na koniec to chciałem powiedzieć.
Byleby nie szkodzili. Bo niestety potrafią szkodzić.
No szkodzą, ale jest na to metoda.
Mhm.
I do tej metody namawiam. Po prostu trzeba za 1,5 roku wygrać wybory. Przestać jęczeć, tylko po prostu wygrać.
No to mam nadzieję, że tak się stanie. A może wcześniej.
Proszę pani, czy wcześniej, czy za 1,5 roku tak się stanie.
Tego się trzymajmy. <laughs> Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Dziękuję.